Za chwilę pokażę, jak przedstawić szczegóły przebiegu pojazdu i wyświetlić trasę pojazdu na mapie. Historia pojazdu dostępna jest w zakładce monitorowania. Ponowne kliknięcie wybranego już wcześniej pojazdu, podwójne kliknięcie wybranego obiektu lub kliknięcie strzałki na początku wiersza powoduje wyświetlenie podsumowania. Zawiera ono informacje o długości trasy, czasie postoju, czasie jazdy oraz o godzinie i miejscu rozpoczęcia i zakończenia trasy w wybranym dniu. Kliknięcie przycisku Pokaż historię na mapie wyświetla trasę pojazdu. Obok przycisku rysowania historii dostępne są opcje wyświetlania trasy na mapie. Domyślnie zaznaczona jest opcja Trasa, która wyświetla linie łączące wszystkie pozycje przesłane przez pojazd. Dodatkowo można wyświetlić miejsca postoju, tankowań, przekroczeń prędkości oraz miejsca, w których aktywowano jedno z wejść urządzenia monitorującego poprzez czujnik dodatkowy. Przesunięcie kursora myszki nad wyświetlany na mapie punkt trasy powoduje wyświetlenie informacji dotyczących wskazanej pozycji. Najechanie kursorem myszki na podsumowanie w tabeli podświetla na mapie całą trasę pokonaną w danym dniu. Powoduje też oznaczenie początku trasy flagą z napisem Start i końca trasy flagą z szachownicą. Kliknięcie wiersza z podsumowaniem rozwija je i wyświetla informacje o wszystkich odcinkach przebytych w wybranym dniu. Przesunięcie kursora myszki nad wiersz z jazdą podświetla na mapie wskazany odcinek. Początek wybranego odcinka oznaczany jest zieloną flagą, a jego koniec czerwoną. Kliknięcie wiersza z jazdą powoduje z kolei rozwinięcie szczegółów wybranego odcinka i wyświetlenie informacji o pozycjach zebranych dla danego odcinka trasy. Kliknięcie wybranej pozycji na liście oznacza wybrane miejsce na mapie i wyświetla szczegółowe informacje dotyczące wskazanej pozycji. Ponieważ na ogół pojazd przesyła wiele pozycji, tabela z pozycjami jest dzielona na strony. Aby wyświetlić dalsze zdarzenia, należy przewijać kolejne strony. Ponieważ pozycji jest dużo, nie wszystkie są jednocześnie wyświetlane na mapie, a ich liczba jest dostosowywana do skali mapy. Dlatego wraz ze zmianą skali pojawiają się lub znikają pozycje na trasie przejazdu. Aby ukryć historię na mapie, należy wyłączyć przycisk wyświetlający historię. Przycisk ten automatycznie wyłącza się po rozwinięciu szczegółów trasy dla kolejnego pojazdu. Kliknięcie wiersza z rozwiniętymi szczegółami odcinków lub trasy zwija go. Ukrycie szczegółów trasy danego pojazdu następuje również po rozwinięciu historii kolejnego pojazdu.
Domyślnie wybrany jest bieżący dzień, można jednak wyświetlić historię dla innych dni. Wystarczy wskazać wybrany dzień w kalendarzu. Można też wyświetlać historię z kilku dni jednocześnie. Należy wskazać w kalendarzu pierwszy dzień i nie puszczając przycisku myszy, przeciągnąć kursor do ostatniego dnia wybranego okresu. Należy przy tym pamiętać, że im większy zakres wybierzemy, tym więcej danych pobieramy z serwera. Zwłaszcza przy rysowaniu trasy na mapie może powodować to znaczne wydłużenie czasu oczekiwania na dane. Należy zwrócić uwagę na to, że po zmianie pojazdu wybrany wcześniej zakres dat nie zmienia się. Jeśli chcemy powrócić do wyświetlania bieżącego dnia, należy ręcznie zmienić datę. Funkcja wyświetlania szczegółów trasy w tabeli i na mapie służy do analizy tras i przebiegów pojedynczych pojazdów w krótkich okresach. Do analizy danych większej liczby pojazdów lub dłuższych okresów służą raporty logistyczne. Funkcje te omawiają oddzielne samouczki. Zapraszam do ich obejrzenia i dziękuję za uwagę.